Witam wszystkich Państwa kolegów. Chciałam powiedzieć, już został przedstawiony, że siedzi cały czas dyrektor Kapuściński, a chciałam powiedzieć ważnego. Prawda jest taka, że sytuacja e, na przykład dokumentu w antenie w jakimś stopniu, bardzo wielkim stopniu zależy od tego, e, jak się na, na to zapatruje dyrekcja. Dyrekcja anteny jest największym strategiem e, tej anteny, ma wizję i stara się tę antenę podporządkować swojej wizji. E, więc chciałam tu teraz powiedzieć, że akurat jeśli chodzi o dwójkę, to zielone światło w ramach naszych możliwości e, jest absolutnie e, zielone. E, Jest właściwie pełna zgoda na to, że staramy się robić, szukać jak najlepszych projektów, a powiem tak, jeśli czuję wsparcie i mam takie zielone światło, to jest mi dużo łatwiej pracować i to chyba Państwo też odczuwają, że kontaktujemy się bardzo często i staramy się szukać najlepszych projektów. Właściwie wiele spraw poruszył już Andrzej, a one są podobne w jedynce i dwójce, bo też generalnie polskie, polskie pasmo, które zawiera polskie premiery polskich filmów, chcemy i generalnie profilujemy na współczesny dokument polski. To nie znaczy, że to jest jedyny wyróżnik. Tak naprawdę, jeśli się pojawia znakomity pomysł na film, bardzo dobry scenariusz, jest pomysł na jego finansowanie, jesteśmy to w stanie wspomóc, wspomagamy naprawdę i wtedy nie ma to znaczenia, czy na przykład będzie to temat historyczny, bo takie też się zdarzają, czy będzie to temat no, zagraniczny, chciałam powiedzieć. Unikamy rzeczywiście mm, wchodzenia w koprodukcję tematów zagranicznych, chociaż też nie do końca można powiedzieć, że takich nie ma, bo za chwilę powiem o festiwalu, gdzie z dwójki w tym roku jest dziewięć filmów na, na festiwalu i zdarza się temat też, który dotyka tematów zagranicznych, ale musi być to w jakimś sensie wyjątkowa sprawa i wyjątkowa historia, bowiem w dwójce jest bardzo dużo pasm dokumentalnych, bardzo dużo. Nie bylibyśmy w stanie ich zapełnić polskimi produkcjami, w związku z tym bardzo dużo jest dokumentów zagranicznych licencyjnych, ale też staramy się pokazywać widzom wszystko to, co najlepsze na świecie powstaje, jeśli chodzi o dokument. E, żeby tak dla przykładu powiedzieć, bo ja myślę, że niektórzy z kolegów nie zdają sobie sprawy. W zeszłym roku, jeśli chodzi o premiery dokumentu polskiego, było ich sześćdziesiąt. Powtórek było sto dziewięćdziesiąt pięć. Natomiast jeśli chodzi o dokument zagraniczny, premier było sto dziewięćdziesiąt dwie emisje, a powtórek dwieście siedemnaście.
My mamy średnio, tak liczyłam za poprzedni rok, około sześćdziesięciu siedmiu emisji miesięcznie dokumentów. To nie jest naprawdę mała liczba. Nie wiem, jak by się chciało do tego podchodzić. Nikt nie jest w stanie powiedzieć, że jest niewiele. Oczywiście szeroko rozumiany dokument, bo dokumentem jest też przyroda. Dokumentem są też dokumenty polityczne, gospodarcze, takie też bierzemy z rynku. W związku z tym to jest całe spektrum tematyki. Jeśli chodzi o strategię, oczywiście zawsze przypominam, że redakcja, którą ja reprezentuję, specjalizuje się bardziej w dokumencie społecznym, współczesnym. Jeśli chodzi o zagraniczny, bierzemy współczesne filmy o polityce, o gospodarce. Natomiast w redakcji artystycznej, którą kieruje pani Marzena Podgórska, powstają, to już dyrektor będzie mógł odpowiedzieć na pytania, jeśli chodzi o te dokumenty. Powstają dokumenty, powiedziałabym, bardziej artystyczne, kulturalne. Cztery z nich też są w tym roku na festiwalu w Krakowie. Jak mieliśmy mówić o tym, o sukcesie? Ja powiem tak. Ja mam lepsze doświadczenia w, w, w tym w poprzednim roku, jeśli chodzi o oglądalność dokumentów i widzów, którzy przychodzą na nasz dokument. Pamiętają Państwo nasz film zeszłoroczny, laureat głównej nagrody Uwikłani Lidki Dudy. Dlatego go wzięłam na tapetę tak dla przykładu, bo Święci Triumfy zdobywa już nagrody na międzynarodowych festiwalach. Jego premiera, która była w ubiegłym roku, zgromadziła dziewięćset siedemdziesiąt dwa tysiące widzów. To naprawdę nie jest mała liczba widzów. Teraz we wtorek, w czasie trwania festiwalu, powtarzaliśmy ten dokument, między innymi właśnie w związku z trwającym festiwalem, żeby przypomnieć laureata. Obawiałam się, że może już wszyscy, którzy chcieli obejrzeć ten dokument, to obejrzeli. I powiem szczerze, że miłe zaskoczenie, bo we wtorek w naszym głównym paśmie, który jest o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt, obejrzało go dziewięćset dziesięć tysięcy widzów. To jest bardzo zadowalający widok i wynik. I powiem szczerze, w tym paśmie wtorkowym o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt e, mamy często ponadmilionową widownię. No przy dokumencie uważam, to jest Państwa sukces, przede wszystkim tych, którzy tam e, mieli swoje premiery. Można zrobić film, który będzie wspaniały na festiwalach, który będzie święcił e, triumfy, ale będzie też chętnie oglądany przez widzów. E, Powiem tak, to co kiedyś Andrzej powiedział, my chcemy robić oczywiście dobre filmy, a widzowie chcą dobre filmy e, oglądać. Te filmy muszą nieść emocje, muszą mówić o czymś ważnym. Dla przykładu, zagraniczny film Dzieci Hitlera, który wyemitowaliśmy, niezwykle poruszający dokument, no właściwie e, same emocje można by było powiedzieć.
Obejrzało milion, półtora miliona ludzi. Półtora miliona ludzi. Więc e, oczywiście moim marzeniem zawsze jest, żeby takie scenariusze dostawać, e, żeby takie tematy się e, pojawiały w dwójce i żebyśmy mogli je wspólnie e, zrealizować no, na chwałę tego dokumentu autora e, i później z radością pokazać e, to widzom. Generalnie jeśli chodzi o taki skrót mojego... E, a, chciałam jeszcze tylko jedną ważną rzecz powiedzieć, która się pojawiła w piśmie, które dostaliśmy od Marka Drążewskiego. Chciałam to zdementować, bo tam się pojawia taka informacja, że w dwójce zabrano pieniądze na dokument. Chciałam to jeszcze raz podkreślić. Budżet, który przedstawialiśmy na początku roku Państwu na dokument, nie uległ zmianie w ogóle. Krótkie wyliczenie, było około dwóch i pół miliona planowane i tyle zostało. Jeśli średnio przyjmiemy, że na film w koprodukcję wchodzimy koło stu do stu tysięcy, wyprodukowaliśmy osiem dokumentów, co dało kwotę miliona osiemset. Gdzie jest te siedemset tysięcy? siedemset tysięcy to jest zabezpieczenie emisji filmów, praw tak zwanych, filmów wyprodukowanych w latach poprzednich, które muszą być w budżecie zabezpieczone, bo inaczej nie moglibyśmy emitować tych dokumentów. W związku z tym nie zniknęła ani jedna złotówka, wykorzystany został całkowicie co, co do grosza. Dziękuję bardzo.